Witam wszystkich w kolejnym odcinku Kirby 64 Crystal Shards. Tak, w końcu postanowiłem to dokończyć. Ten odcinek będzie się różnił od wszystkich, ponieważ skoro mamy wszystko zrobione, no to co tu można jeszcze więcej chcieć? Jest jeszcze drugie zakończenie, jak ja już mówiłem wcześniej, ale trzeba najpierw zrobić wszystkie te kryształeczki z każdej planety oczywiście. I na tym będzie polegał ten odcinek, na zebraniu tych wszystkich pominiętych przeze mnie kryształków. Jak na przykład, o, tutaj jest, czy tutaj. To będę tak miał dużo do sklejania, więc w takim razie, no, lecimy z tym. Poziom 2.1, czyli pustynia. Na końcu był ten, jakaś skałka, tylko potrzebna jakaś kopia ability odpowiednia. I to jest to, o czym mówiłem. Umiejętność kamień prąd. Prądu nie mogłem znaleźć, po drodze, mam nadzieję, że był tam gdzieś dalej. No, zero. O, jest. Tego muszę teraz harpii najpierw zabić. Okej. I teraz schrzanić tego. Mam! To jest ta kopia ability, która nam będzie potrzebna. O, właśnie, o tym mówiłem. I jeden za nami. Zostało ich tam jeszcze kilkanaście, czy kilkadziesiąt. Ech. Poziom 2-3, te podziemia. Tu na początku coś było. Coś chyba z ziemią albo z ogniem było potrzebne. Nie pamiętam, ale sobie zachowajmy elektrokulę. Kur. Tego elektrokula jest dobra. A, nie mogę latać, okej. Można to jakoś walnąć, na przykład, nie wiem. O, i zadziałało, proszę. I kolejny kryształek za nami. No, to świat drugi już poszedł. Zostały następne światy. Super. Poziom 3-1. Pierwszy morski poziom. Na końcu też jakieś kopia ability brakowało.
Okej, to jest nasz pierwszy element potrzebny. Tu. Jak mi się... A! Nie, akurat nie znam to. I nasz drugi element. Doskonale. Ha, ha, ha. Bałwanek. Ha, ha, ha. Odporność poziom drugi. O, nie zdążyłem dobrze. O, niedobrze. Nie, tak się tylko sam bije. A. Aj. I mam nadzieję, że to zadziała. I poszło. Kolejny kawałek za nami. Co dalej? Poziom 4.1. Dżungla na Neostar. Było. To już wiedzą jak bić. O, poszło. I to było prostsze niż sądziłem, bo to było tutaj. Łatwo gdzieś przegapić, prawda? No nie wpadłem na to wcześniej. No i nie wpadłem na to wcześniej. Poziom 4.2. Tam na końcu też gdzieś była potrzebna copy ability. Ja muszę przez to jeszcze raz przejść. Nie można pominąć. Muszę. Kurde. I wrócimy do tego, wróciłem do tego punktu, ale nie mam odpowiedniej kopii ability. Więc chyba będę musiał to powtórzyć jeszcze raz. Niestety. No i idę z odpowiednią mocą. Niestety z tym czymś. Katastrofa. <laughs> Hahaha, to jest dobre. A, ten nie.
O! No. Dobrze to nie wygląda. Oj. Nie spostrzegł się, że za nim jest dynamit. Bo... Jakim cudem ja tego unikam? Okej, na szczęście udało się. Jeśli to nie będzie to, to ja się wścieknę. A, i znowu coś mi się skrzaniło. Ale zdobyłem kryształ. Okej. Teraz następny poziom, w którym już nie zdobyłem ani jednego kryształu. Poziom 4-4, czyli wulkaniczny. To będzie już istna masakra, bo... Choćby dlatego. Nie. Jak mi się uda, to to będzie coś. To chyba nie jest zbyt mądre. Sobie. Przez przypadek coś odkryłem. Że można te na górze rozwalać. I pewnie jeden z nich jest. Bo... Dobra, to ten fragment już przejdę bez ucinania czegokolwiek. Kur... Nie wiem jakim cudem. O, tu coś nie mogę. To niedobrze. To obniża moje szanse na O, jest! Wiedziałem, że gdzieś będzie. Świetnie. Niestety coś schrzaniłem, ale wydaje mi się, że ogień, bomba chyba tu by były dobre, ale nie jestem pewien. Ciężko to odróżnić. Dobra, ostatni był gdzieś tutaj. Jak się wspinałem. Jeszcze po tamten się wrócę, tylko najpierw już dokończę ten tutaj. Może po drugiej. O, jest, tutaj. Okej, dobra. No to zostaje tylko powtórzyć tamto. Okej, dobra, więc testujemy ogień i bombę. Nie? No. Weźcie te żartów nie róbcie. Co ja mam tu zrobić? Może nedy? Albo lód? Albo co innego? Nie wiem, nie mam pojęcia. Zaraz przetestujemy pozostałe opcje. Okej, ogień elektro. Nie? Oj, no weźcie. Co ja mam tu zrobić? Następna próba.
Ogień i ziemia. Jak widać znowu nic. Mam jeszcze kilka opcji. I następna opcja, podwójny ogień. Nie! Ej, no bez żartów. Co ja mam tu zrobić? To może pojedynczy ogień? Też nie? No co jest? Ludzie, ja jestem daltonistą, czy co, że nie wiem jak to zrobić? Albo kolorów nie odróżniam? No bez takich. Widzę tu czerwony. No, mam dosyć. Okej, dobra. To jest dziwne. To jest dziwne, że to zadziałało. Nie rozumiem jakim prawem, ale dobra. Musiałem z internetu tu skorzystać, bo ludzie za życia bym nie wpadł na to, że podwójny lód mi się tu przyda. Wiecie jak to wygląda taka jazda śnieżką po wulkanie? Wiecie? Zaraz wam pokażę. Tak wygląda duża jadąca śnieżka po wulkanie. I to aktywnym. Dziwne. Ale skuteczne. Poziom 5-1. Brakujący jeden kryształ. O! I to jest moc, która będzie nam potrzebna. Tylko teraz tam dobić. Tak, może pójdzie szybciej. Tylko miejmy nadzieję, że podwójne też będzie ok. Bo jak nie, no to katastrofa będzie. Okej. O, dobrze, że nie oberwałem. Ha. No i właśnie, teraz jestem na górze, więc sobie ogniem stopimy lód. Co ma sens. W przeciwieństwie to do tego z wulkanu. To ma sens. Poziom 5-2, pochmurny. No nie pochmurny, ale chmurzasty. Tu łatwo było się załatwić. A ja muszę tam na koniec wbić znowu. Czemu te końcowe zawsze nie mogą być te początkowe? No tak, tak to mogę grać. No kto tam? Kto mnie sobie... Ło! Nasz pierwszy składnik. Miejmy nadzieję, że nie zginiemy i że znajdziemy drugi. I jest nasz drugi składnik. Jest, mamy to copy ability, którego właśnie potrzebowałem. Ha, ha, ha.
Super, jeszcze raz tak się walnę i będzie po mnie. Ha! Igłoprąd potężny jest. Tak. Kolejny poziom za mną, następny przede mną. O jeny. Poziom 3, 5, 3, ten sklep. Tam była ta cienka układanka, której nienawidzę. Bo chyba jestem po prostu daltonistą. O, mam to. Okej, ale to się nada. Ja już biorę sobie moc na następny kryształ. Nie, i dotarłem do tego. O, super. Wyzwania daltonistyczne. I co teraz? I co teraz? Obstawiam, że to jest pewnie cytryna, więc pewnie żółty. To nie wiem, co to jest, więc może jakaś jagódka, niebieski. To za Chin, nie wiem. O, metoda prób i błędów, co? No dobrze, sprawdzimy żółty, niebieski i nie mamy niebieskiego, tak? To co to tam to mogło być? Dajmy czerwony sobie może i różowy. Nie, nie to. I to mi zajmie. Będzie to samo namalujesz. A tutaj nienawidzę się za to wyzwanie, będę się bawił tak w nieskończoność. No nie, no na pewno jest jakiś sposób obliczenia. Na matematyce było. Gdzie teraz obrabiam te prawdopodobieństwo. 7 razy 6 razy 5 i to wam wyjdzie ile opcji może być. Zobaczmy się za chwilę. Dobra, okazuje się, że tych opcji nie jest jakieś 210, tylko 30, bo tam czytałem trochę o wzorkach, ale ja nie umiem tych owoców za Chiny odróżnić. Dlatego mam trudniej. Wiem, aby tyle, że ostatni jest różowy. I aby tyle wiem. I opcji jest 30, więc teraz spróbuję. Fioletowy drugi, różowy ostatni. Nie, wciąż nie. Ja wam na końcu powiem, co to jest, jeśli wiecie, to macie. Nie mielibyście takich problemów jak ja. Ale ja mam te problemy katastrofalnie duże. Dobra. Szczerze mnie to zaczęło męczyć. Gdzieś pisało, że niby ostatni zawsze jest różowy, a to ściema, bo ja mam czerwony. To ostatnie to jest czerwone i wiem, że nie mam i fioletowego, i brązowego, bo obejrzałem u kogoś, jak ktoś to robił, więc ktoś wie. Dobra, więc teraz jeszcze raz spróbujemy. Nie mam tak brązowego i fioletowego, więc nie wiem, co tam to było, więc I... Nie? Okej, to jeszcze trochę kamykiem do próbowania. Coś znowu przekręciłem, to ostatnie to jest kolor zielony, a to pierwsze to jest pewnie żółty, więc pewnie w końcu trafię w to wszystko. No, tylko znowu potrzebuję. Jeszcze dwie próby mi zostały, ale już tu nie utnę, bo mi się krzyżnie nie chce. Proszę, niech to się uda w końcu. Przecież to jest chore. No nareszcie. Okej, zobaczymy, co te kolory oznaczają w ogóle. Dobra, sprawdziłem i tak, internet mówi mi tak, że to po lewej to jest lemon, czyli po mojemu cytryna. To na środku to jest pomarańcza, nie wiem jakim cudem, nie pamiętam, żeby pomarańcza miała takie dziwne kropeczki. A to ostatnie to za życia bym nie zgadnął, bo to jest niby melon z czymś tam. Czy ktoś z was by wpadł na to, że ten ostatni to jest melon? Ja za życia. Ja muszę lecieć dalej, dobra. Poziom 5-4. Kopalnie Shiver. Nie lubię tego poziomu, ale jakoś poszło. Ja już tu wtedy jak to nagrywałem, to mówiłem, że coś tam jest potrzebne. Tylko akurat nie miałem przy sobie, więc teraz mam wszystko dobrze przy sobie. Dobra. Tylko uważać, żeby się nie załatwić przypadkiem. O. I tak. Okej. I po to jest nam wiertełko potrzebne. Choć raz, czy ten drugi raz w życiu. Już myślałem, że mnie trafi. Szczęście wiertło mnie też chroni przed tymi pociskami. Dobra. I tutaj był. Tak. Pięknie, dobra. To lecimy z następnym, który tutaj jest. Ja jeszcze to mnie czeka znowu. Myślałem, że od razu będę miał tego minibossa. Nie da się. Okej. To jest oczywiście nasza umiejętność potrzebna do zdobycia. Bez niej to tam się za życie nie uda. O! Wiem. Co, może jeszcze jeden? Nie widzę przynajmniej. Uff! Sufitu. Nie, tam jest jeszcze jeden. No i znowu bym się wkopał, jakbym tam skoczył. O. Okej, teraz ptaszora rozwalić. Chodź, ptaszor.
No i się udało. Kolejna planeta z głowy. Została nam już tylko Ripple, którą niestety muszę od nowa robić, bo coś mi się nie zapisało. Smutne. Poziom 6.1, czyli pierwsza część Ripple. No tak, przecież dopiero co to mówiłem, czyli jakby powtórka tego pierwszego poziomu. To będzie łatwe, ale muszę przejść całą mapę, ale ona też długa nie jest, to jest długie. Okej, dobra, mam już moją moc, czyli bomba i Needle. Pewnie mało pewnie tą moc pokazywałem, a ją bardzo lubię. Szkoda. Aha, widać tutaj coś jest ściana, ja kiedyś tego nie umiałem rozbić. Daltonist, poziom wysoki. Bardzo. No to lecimy z następnym. Poziom 6.2. Studnia Ripple. Tutaj gdzieś przy pierwszym poległem. To już tutaj? Poszło szybciej niż sądziłem. Poziom 6.3, czyli wielka arena bitewna. Tam przegapiłem na środku jeden. A potrzebuję do tego dwóch mocy. Ogień i Spike, czyli Needle. Nie, on się przed tym obroni! Dajcie jeszcze jednego ognistego. Bo inaczej będę musiał na nowo powtarzać. Jeszcze raz! Po raz któryś tam. Nie, oni tam tylko chyba specjalnie jednego postawili. O, jest. Co ja mam tu rozwalić? Może nie tu. O, to tu będzie. Chyba. O, jest. Okej. To już ostatni kawałek został, ale skoro i tak muszę to ponownie przejść, to jaki problem?
Okej, dobra. Myślałem, że już wszyscy. Ale wiecie to skończyć. Dobra, na tym byłoby wszystko. Zebrałem właśnie wszystkie ostatnie kryształki, jakie były. Ech, no dobrze. Udało mi się zebrać wszystkie kryształy, jakie zabłądziły. I teraz został już tylko ostatni element, który nazywa się Miracle. A, będę musiał z nim ponownie walczyć, ale cóż. Na szczęście to już nie będzie taka katastrofa, przynajmniej mam nadzieję. W takim razie mam nadzieję, że się odcinek podobał. Jest tutaj chyba z 20-30 minut, a mi to ogólnie zajęło półtorej godziny. Najwięcej przy tej głupim śnieżce i tej łamigłówce. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że się wszystko podobało i do zobaczenia w następnym, ostatnim filmie z Kirby'ego i innych filmach. Na razie.